Siemaneczko widzowie, z tej strony ELzard, witam w kolejnym odcinku. Dziś sobie pogadamy, czy warto inwestować w nasze nowe naklejki z Austin, czy jest to opłacalne, czy da się jakoś na tym fajnie zarobić, jak wygląda tutaj sytuacja i czy ja będę inwestować, trochę mojej opinii, więc sobie to wszystko przegadamy. Szybki wstęp, zapraszam Cię na Pirate Swapika, stronę, gdzie wymienisz swoje skiny, więc widzu pilnie wbij. Link do strony jest w opisie, macie tutaj darmowe 10 dolarów przy wymianie, o w tym miejscu wraz z moim kodem ELzard przy wymianie. Więc bardzo, bardzo spoko opcja. Dodatkowo strona nie wlicza ceny naklejek i ceny charmów, więc wymienicie dużo przepięknych krawciorów z jakimiś fajnymi czarmikami. Te czarmiki można zdejmować i sprzedawać osobom na rynku Steam. Jest naprawdę bardzo spoko opcja. Dodatkowo przy wpłacie wraz z moim kodem dostajecie 35% bonusu przy doładowaniu. Przy doładowaniu 100 dolarów darmowe 35 dolarów i przy doładowaniu 1000 dolarów darmowe 350 dolców. Linka do strony znajdziecie w opisie. Zawsze to lepiej sobie tutaj skiny wymienić niż sprzedawać na rynku Steam, pamiętajcie. Zawsze spoko opcja. My trochę dzisiaj o tych właśnie naklejeczkach, ja już sobie je odpalę. Czy w ogóle warto w to inwestować? Posłuchajcie, sprawdzałem ROI i ROI nie mają stuprocentowego. Generalnie jakoś ilościowo też ich dużo nie ma, no oprócz tej legend. Legend ze względu na, że autografów tutaj tych najlepszych drużyn, tutaj są sami dobrzy gracze, więc nic dziwnego, że ludzie to powykupywali. Tutaj jakieś się anomalie działy z tym, no nie? Więc jakoś dużej otwieralności nie ma. ROI stuprocentowego nie było, co jest według mnie dobre, bo zawsze jak jest 100% ROI, to pamiętajcie widzowie, że dużo osób otwiera, nie? Się mówi 100% ROI, się otwiera i tak dalej i zawsze wtedy jest zwiększona otwieralność tych rzeczy i no jest duży hype na takie rzeczy, więc jest to też dobry kierunek, że nie było czegoś takiego. Czy warto w to inwestować? Generalnie no przede wszystkim nie teraz. Czekamy na promocję, która na 99% będzie, więc tak naprawdę i to w sumie jakoś, czy jakoś długo skończy się pewnie faza pucharowa i możemy czekać. Jak tym szybciej będzie promocja, to oczywiście tym lepiej dla nas i tylko czekać, tak? Więc fajnie jakby szybko się skończyła, ale czy szybko się skończy, to zobaczymy, bo to też jest generalnie duża zaleta, to jest jedna wielka niewiadoma, ale no. Przechodząc dalej, wygląd naklejek i tutaj czy jest coś nowego. To jest big, big, big zaleta i ja przede wszystkim powiem Wam tak. Według mnie warto przetestować ten event, ale jest kilka zależności i nie mówię, że musicie to zrobić przede wszystkim, tak? Więc jakie są tutaj zależności według mnie? No ten event też nie może się ciągnąć, ale tutaj on trochę można wybaczyć inną rzecz, że te naklejki są faktycznie inne. Papierki świecą się w ciemności, jak zdrapiemy. Zdrapywanie jest bardzo fajne. Kolejna rzecz, folia, coś nowego. Nie mówię, że folia jest giga ładna, ale fajne. Czwarta rzecz, tło. Wreszcie mamy tło i wyglądają inaczej, więc no jest tutaj dużo tych zalet, co by wymieniać. Opinia społeczności. No nie oszukujmy się, opinia społeczności jest dość dobra o tych naklejkach. W porównaniu do innych naklejek, tutaj opinia nie jest zła, więc a to też jest ważne, bo jednak opinia ludzi to jest to, czy oni będą naklejać, czy mi się podoba, to jest najważniejsze tak Więc to jest kolejna ważna rzecz. Więc tutaj tak naprawdę jakbyśmy szukali argumentów, to 90% argumentów wskazuje na to, że tak, ten event to jest to. Ale takie eventy nam już pokazywały, że wszyscy mówili, ej, to jest to. No i co było? To nie było to, bo po prostu nie było, bo dużo osób tak pomyślało, dużo osób zainwestowało, więc to nie zawsze czyni to zasadą. Pamiętajcie, to nie zawsze jest zasada, że to musi być ten właśnie, że event. Generalnie przechodząc, jeżeli chodzi właśnie tutaj o moją opinkę typową, to na przykład naklejki, papiery są genialne. To jest genialne są. Wiadomo, dużo ciemnych miejsc na mapie nie mamy, ale mamy. Jak wchodzimy w te ciemne miejsca, to już się świeci. Normalne naklejki się nie świecą. To już wygląda dobrze, a jak będzie więcej jakichś mapek czarnych, a jak nie wiem, wbijecie na jakieś serwery społeczności, czy jakieś inne jeszcze rzeczy, tam też będą się wam te rzeczy świecić, więc tak naprawdę to jest dobre. To jest dobre i to pewnie będzie naklejane bardzo, bardzo dobrze, co by nie mówić. Więc widzowie, czekamy na promocję. Papierki są top, moim zdaniem. Holo są top, folie są trochę średnie, ale z drugiej strony wreszcie coś nowego, więc też jest to dobre moim zdaniem. Mamy te tło. No jak dla mnie, podsumowując, warto w to inwestować, ale z rozwagą i nie mówiąc, że 100% ten event wyjdzie, bo nie można tak powiedzieć. Ja sam, czy zainwestuję? Zainwestuję. Czy będzie taki duży budżet? Jeszcze nie wiem, około 200 myślę. Nie pakuję się w to all in, ale wiecie, ale coś tam zapakuję, może stówę, może dwie stówy. Zobaczymy jeszcze, jak będzie. Pewnie będą to w większości kapsuły i może trochę naklejek, może jakieś papierki, bo papierki i tak są póki co za grosze, co by tutaj nie mówić, są bardzo, bardzo, bardzo tanie, bo zobaczcie, a będą <laughs> jeszcze tańsze niektóre, bo niektóre są trochę droższe. Zobaczcie, to już niektóre po 4 grosze, no to więcej, będą po 3. Jak będzie promka, to wszystko to jeszcze spadnie, więc wtedy wiadomo, najlepiej sobie pokupować i obserwować sytuację. Też fajne, zobaczcie, że tutaj nie ma tego koloru, tak? Przy każdych papierkach były te kolory, że jednak trochę się już różniły kolorowo. Tego nie ma. Tutaj tego nie ma. Czekajcie, a dalej są rzeczy, które są bez ilości. Zobaczcie, Sanpaju złotego nie ma. No, dalej są naklejki, których nie ma dwie, no. To jest niesamowite, że cały czas czegoś nie ma, ale wydaje mi się, że jak już promocja wleci, to zawsze będą wszystkie. Dobra, widzowie, strzelcie pilnie suba, jeżeli wam się film podobał, bo to motywuje mnie do pracy i lecimy po 6 koła subów. I zapraszam was na Pirate Sopika, gdzie możecie wymienić swoje skiny. Trzymajcie się, życzę miłego dnia. Cześć, cześć.